Witam Was serdecznie tuż po meczu eliminacyjnym Ligi Europy chyba. Legia pokonała Aktobe 1-0 u siebie. Na stadionie Legii nie było żylety, nie było tych najwierniejszych kibiców z powodów strajku. A sam mecz no, nie był porywający, ale o tym za chwilę porozmawiamy. Korzystając z Waszej uwagi, pamiętajcie o łapce w górze, subie, komentarzu oraz o marce SPF, do których link znajdziecie w opisie i o której mówię w każdym odcinku. A przechodząc już do samego spotkania, bo o tym jest ten kanał, o jednym meczu w tygodniu. Legia w tym tygodniu miała jeden ważny mecz i nie był on porywający, bo naprawdę wygrana 1-0 z zespołem z Kazachstanu. Ja wiem, że te zespoły są w różnych etapach sezonu, ale mimo wszystko no nie było szału, nie było kolorowo, można by rzec, że było nawet ciut bezbarwnie. Od początku tego meczu no Legia wyglądała minimalnie lepiej, no bo powinna wyglądać lepiej, ale to też było takie nastawienie, wydaje mi się, Aktobe, że oni po prostu oddali piłkę legionistom i czekali na kontrę, bo te kontry zawiązywali naprawdę fajnie i ciekawie wyprowadzali te akcje. Natomiast Legia no, musiała popisać się cierpliwością, bo długo budowali te akcje. Aktobe też wiedziało, jak je przerywać, jak wyprowadzać te kontry. Trochę to były takie szachy, wiadomo, że Legia prowadziła grę, ale naprawdę musieli być bardzo skupieni w momentach, kiedy to tracili piłkę i Aktobe wychodziło na przykład 4 na 2. Po stronie Legii było też no, dużo niedokładności. Być może to efekt tego, że zaczynają dopiero sezon, bo chyba w niedzielę, czego pan Dariusz Szpakowski nie dał zapomnieć, będą grali mecz o Superpuchar Polski z Lechem. Może to kwestia właśnie tego braku rytmu meczowego, ale no naprawdę dużo, dużo niedokładności i Legia mogła być ukarana już w 9. minucie spotkania. Stracili bramkę na 1-0. Na szczęście dla legionistów po interwencji VAR-u okazało się, że chyba Żukow był na spalonym. No ale mimo wszystko, no, stracić bramkę z Kazachami w 9. minucie na swoim boisku, no nie jest to nic przyjemnego. Ważne, że ta bramka nie była uznana. Także tutaj legioniści cały czas mieli no, wynik w swoich rękach. Aktobe grało swoje. No tutaj to był na pewno zimny prysznic, ale Aktobe po tej bramce nieuznanej też się nie poddało. Cały czas kontrolowali grę na swojej połowie, wiedzieli, dokąd mogą Legię dopuścić, dokąd nie dopuszczać i cały czas też starali się wychodzić z tymi groźnymi kontrami. Udawało im się to, może nie było jakichś takich klarownych sytuacji, ale te ich kontry, gdzie na przykład, nie wiem, jeden z legionistów w obronie by się pomylił, no mogły być groźne. No też Aktobe mogło imponować tym, jak płynnie wyprowadzało te kontrataki, bo oglądaliśmy naprawdę kilka takich akcji, gdzie szybko poklepali, szybka wymiana podań, wyjście na połowę Legii.
W okolicach tak no 25 metra też za bardzo nie wiedzieli, co z tą piłką zrobić, bo zwykle było ich za mało w ataku, ale no gdyby dołożyli trochę siły więcej od siebie, trochę, nie wiem, lepiej się ustawili, to też mogłyby być groźne sytuacje. Gdy Legia atakowała, no to Kazachowie też dzielnie odcinali wszystkie drogi podań. Naprawdę było widać momenty, że Legia musiała grać po prostu po obwodzie i to też na wysokości praktycznie połowy, bo nie było jak tej piłki zagrać w środek po ziemi, na wrzutki wiadomo jakie są. I dopiero sytuacja zmieniła się w 25 minucie, kiedy to biczachczjan no, kapitalnym strzałem, bo jednak bramka z około 20 metrów po krótkim słupku, bramkarz pomógł oczywiście, ale bramka naprawdę, naprawdę ładna. Poklepali z prawej strony boiska na jeden kontakt, zgrali przed pole karne, biczachczjan sobie wyszedł z piłką, ustawił ją i uderzył, po prostu. Kapitalna bramka, ale nie da się oprzeć wrażeniu, że nie była to bramka na farcie, bo jeżeli z Kazachstanem strzelacie bramkę z dystansu, no to zwykle te strzały z dystansu są takim, no żeby też nie obrazić legionistów, ale no to są takie strzały rozpaczy zazwyczaj, że już nie wiadomo co zrobić, a kopnę, może wpadnie. Nie ujmuję Biczachczjanowi, że tak było, ale kto wie. Po tym golu Legia trochę się uspokoiła. Oddali piłkę rywalom, czekali na nich na swojej połowie, momentami też presowali. No, chcieli po prostu trochę odpocząć może, bo też ten mecz kosztował ich sporo sił, zwłaszcza że byli tuż po zgrupowaniu, także no też nie wszyscy byli odpowiednio wypoczęci. W 34 minucie dopiero oglądaliśmy tak naprawdę pierwszą składną akcję Aktobe od dłuższego czasu, ale nie zakończyła się bramką, na szczęście dla legionistów. W 44 minucie też mieliśmy okazję, gdzie Kapustka bardzo ładnym podaniem obsłużył Guala. Ten niestety no, słaby strzał kopnął po ziemi tę piłkę dość lekko, nie sprawiła na żadnych problemów bramkarzowi rywali, ale tej pierwszej połowy nawet nie oglądało się tak źle, bo sporo się działo. Może też kwestia godziny, że jeszcze było w miarę wcześnie. Naprawdę ta pierwsza połowa nie była zła. Druga była już dużo, dużo bardziej nudna, bo no, tak naprawdę Legia próbowała strzelić gola, napierała, te strzały były blokowane, raz po raz, notorycznie wybijane. Nie byli w stanie znaleźć sposobu na obronę, wykonać tego ostatniego podania. No i tak to wyglądało, że jak nie Gual kopał w obrońcę, to ktoś tam dośrodkował niecelnie i tak się ta gra toczyła. Na korzyść legionistów też działało to, że Aktobe troszeczkę opadło z sił, tam w obronie tworzyły się większe przestrzenie, przez co legioniści mogli swobodniej się poruszać.
Aktobe też nastawiło się w drugiej połowie już naprawdę bardziej na grę z kontry i też te przestrzenie pomagały w tym, że było ich więcej do ataku z przodu. Także no tutaj coś za coś, tak? Taką taktykę obrali. Nie przyniosła ona skutków, ale mogła, bo w końcówce jeszcze był rozważany ewentualny rzut karny, no tego karnego nie otrzymali, ale gdyby otrzymali, mecz zakończył się wynikiem 1-1, no byłoby na pewno ciężko. Dopiero w tam okolicach chyba 76 minuty ta gra się trochę ożywiła, ale też nie na długo. No zmiany, no tak weszli świeży zawodnicy i oni wnieśli trochę siły na boisko, ale to też, żeby to jakoś diametralnie zmieniło wygląd tego spotkania, no nie można powiedzieć. No i Legia cały czas, tak jak mówiłem, przeważała, miała tę piłkę przy nodze jednak, no, Aktobe chciało zaskoczyć z kontry, ale nie miało jak, po prostu. Więc ta druga połowa była naprawdę, naprawdę nudna. Było kilka tych sytuacji, ale no do zapomnienia, kompletnie. W perspektywie dwumeczu może być ciężko, bo no tutaj nawet chyba komentatorzy czy Bartosz Kapustka po meczu mówił, że no wygrali, tak, 1-0, ale to nic nie znaczy, bo no tu powinno być, nie wiem, z 3-4-0 na spokojnie, bo w tym rewanżu na obcym gruncie może być różnie. Aktobe jest w rytmie meczowym, jest w sezonie, zajmuje trzecie miejsce w lidze, więc no zobaczymy. Zobaczymy, czy Legia się odnajdzie. Tam chyba teraz też będzie ciepło. Zawsze narzekamy na pogodę przy tych dwóch meczach, że trudne warunki atmosferyczne, bo było ciepło. Zobaczymy, czy Legia przebrnie przez dzielnych Kazachów. Miejmy nadzieję, że tak, bo to zawsze są punkty do rankingu, a starzy rankingarze jednak ostrzą sobie na to zęby. Na dzień dzisiejszy stan faktyczny jest taki, że Legia wygrała 1-0, no i jest ciut bliżej awansu do kolejnej rundy niż Aktobe. A czy awansuje? No to okaże się za tydzień, bo taka jest piłka. Dzięki serdecznie za uwagę, trzymajcie się i do zobaczenia.